Dzisiaj mamy 16 września 2025 roku. Dzisiaj wchodzi zarządzenie nr 91 przez 2025 i od dzisiaj agencja jest otwarta między 7 a godziną 17. Co prawda zarządzenie zostało wprowadzone z naruszeniem prawa, ale dopóki to naruszenie nie zostanie stwierdzone, obowiązuje ono w agencji. Dzisiaj jeszcze niektórzy z Was dostali do podpisania oświadczenia o zapoznaniu się z tym zarządzeniem i do zobowiązaniem do przestrzegania regulaminu pracy. Przypomnę więc, bo pytania o to oświadczenie było wiele, przypomnę więc, żeby Was uspokoić. To jest standardowe oświadczenie, które podpisuje się za każdym razem, gdy wchodzą zmiany dotyczące regulaminu pracy. Takie samo oświadczenie wszyscy pracownicy agencji, czyli pracownicy, kierownicy, dyrektorzy, pewnie i prezesi, podpisywali również wtedy, kiedy wchodziło zarządzenie zmieniające, wprowadzające ruchomy czas pracy do agencji. I teraz do sedna. Konsekwencją nieprzestrzegania regulaminu pracy, czyli ciężkiego naruszenia obowiązków pracowniczych, jest kara wypowiedzenia umowy o pracę lub kara nagany. I teraz co oznacza przestrzeganie regulaminu pracy w całości po tych zmianach? Otóż obowiązuje godzina urzędowania od 7 do 17, ale obowiązuje również ruchomy czas pracy. To oznacza, że nie można tworzyć żadnych harmonogramów. To oznacza, że pracownik, który chce przyjść o 7, ma pełne prawo do tego, żeby przyjść o 7, a nie o godzinie 9. I nikt tego pracownika zmusić nie może do przyjścia o godzinie 9. Więc jak przyjdzie o 7, ma prawo wyjść o 15. Więc żeby wykonać to zarządzenie, to te osoby, którym pracodawca może polecić na przykład pracę w godzinach nadliczbowych, albo które z własnej nieprzymuszonej, podkreślam, z własnej nieprzymuszonej woli przyjdą do pracy na 9, zostają do 17 zgodnie z regulaminem pracy.